Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj pokażę Wam brickheadowy pięciopak o nazwie Zemsta Sithów, Bohaterowie i Złoczyńcy. 656 elementów za 230 zł katalogowo. Ten zestaw jest ekskluzywem na Lego.com i w LEGO Store'ach, czyli to jest dobry pomysł na to, żeby wrzucić go do koszyka, kiedy chcecie zgarnąć jakieś fajne GWP albo kiedy są podwójne punkty Insiders. A jak prezentuje się ten set? Ano następująco. I co w środku? Ano, po pierwsze Padme, po drugie Anakin, po trzecie Grievous, po czwarte Imperator i po piąte Mace Windu. I ogólnie mam takie wrażenie, że jeśli chodzi o te pięciopaki czy czteropaki brickheadowe, to one najczęściej stoją na bardzo wysokim poziomie, niezależnie czy to Gwiezdne Wojny, czy Harry Potter, ale dość gadania. Przejdźmy na stół numer 2 i zajrzyjmy do wnętrza pudełka. Te brickheadowe wielopaki to jest naprawdę złoto. Fantastycznie prezentuje się Grievous. Jaki to jest niestandardowy brickhead. No a jeśli chodzi o pozostałą czwórkę, też stoi na wysokim poziomie. I zerknijmy sobie teraz na nieco inne ułożenie tych figurek. Co istotne, Anakin ma drugi komplet oczu, bo jak można się domyślać, razem z Imperatorem i z Grievousem pracowali chyba na nocną zmianę przy spawaniu. No i ich oczy zdecydowanie to wskazują. A jeśli chodzi o Padme i Mace'a, no to tutaj chyba jest totalny relaksik, wypoczynek i tego typu rzeczy. O, w środku znajdziemy papierowe torby. Nie pamiętam, czy w jakimkolwiek zestawie z brickheadami już na papierowe torby trafiłem. Jest i nawet koperta na instrukcję, żeby się nie pogięły, więc zdecydowanie czuć, że jest to produkt premium. A ja w takim razie naciąłem sobie te kawałki taśmy klejącej, no i w środku znajdziemy pojedyncze instrukcje. O, i nawet nie tylko oczy są zapasowe, ale i płytka do oczu. Wow, super sprawa. No dobra, powiedziałem to trochę z przekąsem, ale nieistotne. No i figurka, która interesuje mnie najbardziej na samym końcu. To co, idę to poskładać i zaraz będziemy się im przyglądać. Składanie tego zestawu dostarczyło mi sporo frajdy i jeśli chodzi o taki mój osobisty ranking figurek, to najbardziej podoba mi się Grievous, ale tuż za nim plasuje się Imperator. Serio, niby taki niepozorny, a bardzo udany. Mam pewne zastrzeżenia co do Windu i Padme, no ale jeśli chcecie posłuchać wszystkich szczegółów, zapraszam dalej.
W pierwszej kolejności na warsztat biorę generała Grievousa z tego względu, że to jest po prostu najlepszy z tej piątki Brickhead. No i jeśli chodzi o wyposażenie, mamy tutaj aż 4 miecze świetlne, ale zwróćcie uwagę na jego bardzo niestandardowe rączki. Mamy tutaj nawet zaimplementowane zawiasy, a jeśli chodzi o jego, mimo wszystko, nazwijmy to głowę, to bardzo ładnie prezentuje się ten nadruk, który po prostu jest istotną częścią tej bardzo niestandardowej twarzy. I w ogóle samo wykończenie tej figurki jest bardzo niestandardowe, no bo nie mamy tutaj takiego stałego składu, czyli korpusa, z którego wychodzi głowa, no i do którego po prostu mamy po bokach doklejone łapki, tylko tutaj to wszystko jest nieco bardziej zbite, nieco bardziej skomplikowane. No i zobaczcie, nawet też zawiasy mamy w tym miejscu. Serio, bardzo fajna i pomysłowa figurka. Ale żeby nie było tak różowo, jest tutaj też Padme, zupełnie nudna i nijaka jak w filmach, przynajmniej według mnie. No bo kiedy patrzę sobie na nią, to zastanawiam się, czy na przykład nie jest to postać grana przez Orlando Blooma w Piratach z Karaibów. Serio, to naprawdę mógłby być Will Turner, gdyby jeszcze mu tutaj dodać jakąś taką piracką szablę, absolutnie można się pomylić. Warto na pewno pochwalić te włoski, bo rzeczywiście są całkiem nieźle wymodelowane. Tutaj też znajdziemy nadruk, który właśnie może kojarzyć się choćby z pasem Willa Turnera, ale tak całkiem serio to jest to według mnie najsłabsza figurka w tym pięciopaku i gdyby ktoś mi zrobił taki rebus, pokazał mi tę figurkę i dostałbym pytanie, co to jest za postać, nie wiedząc, że ma być to postać z Gwiezdnych Wojen, serio prędzej wskazałbym Willa Turnera. Anakina można poznać od razu, ma charakterystyczną fryzurkę, ma też bardzo ładnie wyglądającą szatę, choć nie ukrywam, że tutaj w te puste miejsca wrzuciłbym kilka brązowych serków, czy też tajli 1 na 1, żeby ta poczochrana czupryna była kompletna. Na wyposażeniu znajdziemy oczywiście miecz świetlny, z tyłu znajdziemy też opuszczony kaptur, no i tutaj mamy ten dodatkowy komplet oczu, bo możemy sobie po prostu podmienić Anakina na takiego już bardzo mocno zeźlonego, kiedy bardzo intensywnie flirtował z ciemną stroną. No, to dawajcie znać, komu podoba się Anakin. Jeśli chodzi o Windu, to zdecydowanie można się domyślać, że jest to właśnie ta postać, choćby ze względu na nadruk szaty, który możemy tutaj zobaczyć, ale kiedy patrzymy na Windu, to nie zgadza mi się jedna rzecz, mianowicie to. Windu był łysy. No a tutaj mamy płytkę 4x4, która jest pełna studów i po prostu wygląda tak, jakby miał taką delikatną szczecinkę. A nie miał, to po prostu powinno być wykończone tajlami i wtedy absolutnie nie miałbym się do czego przyczepić. Z tyłu znajdziemy kaptur, na wyposażeniu mamy też miecz świetlny, no i to właściwie tyle. Powiedziałbym, że to jest taka średnia krajowa brickheadowa.
I na koniec Imperator, który bardzo mocno mnie zaskoczył. Po pierwsze, zerknijcie na tę gębę. No widać, że ewidentnie nie używa żadnych kremów, nawet od święta. Jeśli chodzi o oczka, to są dokładnie takie same jak ten drugi komplet Anakina, wyglądają fantastycznie. Bardzo ładnie też jest wymodelowany kaptur, który co prawda mógłby być też tutaj jakoś wprowadzony, bo mamy jakieś pojedyncze wystające study, ale okej, jest całkiem spoko. Na wyposażeniu mamy oczywiście błyskawice, którymi miota. No i jeśli chodzi o tył, to wszystko jest bardzo fajnie wygładzone. Kurczę, naprawdę mnie zaskoczył, absolutnie bym się nie spodziewał, że umieszczę go w moim osobistym rankingu tego zestawu na drugim miejscu. W ostatnim czasie seria LEGO BrickHeadz przeszła bardzo pozytywną przemianę, no bo jak można zobaczyć, LEGO sięga po bardzo niestandardowe postaci. Tak jak w tym zestawie mamy Grievousa, tak w innych mieliśmy ostatnio choćby Bumblebee czy Optimusa Prime'a. Bardzo lubię takie smaczki, ale ogólnie oceniając ten pięciopak, który dzisiaj Wam pokazałem, jest to zestaw zdecydowanie na plus, bo oprócz świetnego Grievousa mamy bardzo dobrze wyglądającego Imperatora, całkiem przyzwoitego Anakina, Windu, który powinien być łysy, ale możecie sobie go w bardzo prosty sposób zmodyfikować. No i Padmé, która po prostu trafiła do tego zestawu, chyba żeby był to pięciopak, a nie czteropak, bo serio, jak dla mnie jest totalnie żadna i nijaka. Chętnie poznam waszą opinię na temat tych figurek. Dawajcie znać, czy sięgnęliście po ten zestaw, a jeśli nie, to czy macie takie plany. Na dzisiaj to tyle. Dzięki. Cześć.